Trener Edyta Majdzińska po spotkaniu z EKS-em Startem Elbląg udało się wygrać dość wyraźnie 32-25. Bardzo dobra przede wszystkim pierwsza połowa w waszym wykonaniu. Już 7 bramek różnicy było do przerwy i chyba te pierwsze 30 minut zaważyło ostatecznie o tym, że zdobywacie dzisiaj 3 punkty.
Tak, od początku dobre granie, szczególnie w obronie. Wyprowadziliśmy z tego łatwe kontrataki i to pozwoliło nam na ustabilizowanie wyniku już do przerwy. W drugiej połowie już się wkradł pewien chaos, ale cieszę się, że dziewczyny kontrolowały ten mecz do końca.
No właśnie, to było takie rozprężenie chyba na początku tej drugiej połowy, bo 17-10 do przerwy, potem się okazuje, że nagle się robi wynik 22-19 i gdzieś tam pewnie w sercu zawodniczek Elbląga pojawiła się nadzieja, że można ten mecz nawet odwrócić. Co mogło być przyczyną takiego słabszego fragmentu gry?
Kilka niewymuszonych błędów, kilka błędów podań dokoła, kilka błędów w obronie i faktycznie Elbląg doszedł nas na 3 bramki. Ale tutaj znowu pokazuje się siła zespołu, że potrafimy w pewnym momencie znowu rzucić parę bramek i ustabilizować ten wynik.
Zwłaszcza w pierwszej połowie sporo bramek padło dzisiaj po szybkich akcjach, po kontratakach, po zagraniach do Natalii Janas czy do Marioli Wiertelak. To też było takie założenie, żeby próbować szybko przerywać te akcje i uruchamiać te szybkie zawodniczki.
No, że tak powiem, ja mam kim grać kontratak. Naprawdę mamy bardzo fajne zawodniczki, które biegają szybko na kontratak. Natomiast cała zabawa polega na tym, żeby zagrać dobrze w obronie i wtedy dziewczyny już skończą to bramką.
Okej, jeszcze pytanie o kolejne spotkanie. Za tydzień ten zaległy mecz z JKS-em Jarosław. To jest zespół, który po czwartym miejscu w zeszłym sezonie na razie spisuje się zdecydowanie poniżej oczekiwań. Na pewno Pani obserwuje wszystkich swoich rywali. Ma Pani jakiś pomysł na to, co tam się może dziać, czemu ten Jarosław wygląda tak słabo, poza tym, że odeszły dwie zawodniczki do Lublina?
No, na pewno Jarosław w tym sezonie gra trochę inny handball. Była zmiana trenera, zmiana kilku zawodniczek. Natomiast nie ukrywam, że obserwując wczorajsze zawody z Zagłębiem Lubin, jednak było widać, że dziewczyny przez chwilę nie trenowały. Takie 2 tygodnie bez treningów bardzo mocno się odbija na formie zawodnika. Także myślę, że wczoraj to decydowało w niektórych momentach o tym, że Zagłębie zdecydowanie wiodło prym na parkiecie. Mamy już wstępną koncepcję na tego rywala. Będziemy w tym tygodniu przygotowywać się taktycznie.